No, świeci się. Dopiero skończyłem malować, widać, jak się wyświeca. Tu już widać, że matowieje w niektórych miejscach. Ale tu już jest zmatowiona na początku ściany. Zobaczcie. Nie wiem, czy to kamerka odbiera. Już mogę dotknąć. Jest taka... O, jakiś kurde strupek. Jest taka, no delikatna na dotyk już. I bardzo, bardzo, bardzo fajnie się tu lakier rozłożył. Na czarnym też nic nie widać, na tych paskach. I mówię, do jasnych kolorów typu jasno-niebieski, taki beż, jasno-szary czy coś. Lakier bezbarwny, kurde, sztos. Powiem wam szczerze, bo naprawdę będzie można tu już wszystko szmatką zmyć. Czarny też sztos, ale trzeba umieć malować, ja nie umiem. Ktoś tu się mnie pytał o tą odcinkę tutaj, jak ja odciąłem ścianę czarną, no to patrz. No jest ładnie, no jest delikatnie, tak wiecie, no jest równo, jest ładna kreska. Pomalowałem tylko tą ścianę w bezbarwnym. Tu pomalowałem takie paski, o, będziecie widzieć. Tu, gdzie są kontakty, postanowiłem takie paski zrobić. Ktoś powie, że to jak w szpitalu, ktoś powie, że tak jak w użyteczności publicznej w miejscach. Tu też jest pasek przy kontakcie i tu jest pasek przy kontakcie, gdzie się najbardziej będzie brudziło, żeby celować w... Ale nie wiem, czy nie wezmę i też nie pomaluję tych ścian całych w bezbarwnym, bo mam go po prostu, zostało mi, idzie to w miarę szybko, a na pewno te ściany dłużej pożyją, więc wtedy te wycieniowania, które tutaj zrobiłem, po prostu znikną i nie będzie po nich śladu, bo to się zleje i się zrobi jeden bezbarwny, a tu będzie po prostu dwukrotnie pomalowany. Nawet lepiej. Tej odcinki też nie będzie widać na bezbarwnym. To już wiem, bo malowałem na jasnych kolorach i odcinałem dwa razy w tym miejscu i wiem, że nie będzie tego widać. Także może pójdę na korytarzu całościowo w bezbarwny, żeby to się po prostu trzymało. I tyle. Hops. Jest szpilka. Będzie można wieszać kibello, kibello, kibello. O O Jezu. O Jezu, mi rozerwało klaty. <laughs> Odmierzam sobie, ile mam uciąć. Powiem wam, że ten lakier się tak wchłonął. No niby na kamerce widać, że się błyszczy odbicie w oknie. Jak tu? No tu też widać, że się błyszczy odbicie w oknie. No tu nie było lakieru bezbarwnego. Tu był lakier bezbarwny. Różni się czymś powłoka? Nic się nie różni, nic nie jest śliska, tak jak tu. Tutaj to jest tak śliska i tak się świeci, ale tutaj to czuć, że to jest śliskie.
Kurde, drugi raz będę musiał przemalować, bo normalnie to się tak wchłonęło, że... Tylko żebym znowu nie przesadził, żeby znowu się nie zrobiła pianka na wierzchu, na tym czarnym. No bo na tym czarnym też ładnie się wchłonęło, nie widać śladów. Jak pociągnę drugi raz lakier. No ale dziwne jest to, tu będzie widać. Kamerka widzi? Widzi. No jest różnica. Tu, a tu. No jest tutaj trochę bardziej szorstkie na górze. Dobra, zastanowię się jeszcze, ale na pewno te ściany drugi raz ciągnę i jako, że tego lakieru mi w cholerę zostało, a przecież ja tego jadł nie będę, bo zmieszałem ten, <laughs> oczywiście kombinuję jak to ja, zmieszałem ten lakier z tym lakierem, zespoliłem je razem, wymieszałem, ładnie się połączyły. Mówię, nie ma sensu tego rozgraniczać i prawdopodobnie walnę te ściany też w lakierze, bo to się też będzie brudziło. Tutaj będzie stał stół, tam jest kuchnia, tu gdzieś kiedyś stanie wyspa przy tym, także mam lakieru, to pomaluję. Trochę czasu mnie to będzie kosztowało, ale przecież tego, jak to rzucę gdzieś na półkę, to to szlak trafi. To już wolę to wymalować i żeby te ściany dłużej posłużyły z kolorem. Kurwa, dopiero co listwy poprzykręcałem. Ja to jestem dobry. To jeszcze raz dla tych, którzy może sami będą wieszać kibelki i nie wiedzą, jak to wyregulować na tym systemie, żeby to dobrze dociągło. Ja wiem, że może się powtarzam i wcześniej tłumaczyłem, ale to jest naprawdę dla ludzi, którzy są amatorami i nie mają obycia z takimi rzeczami. Wkładacie sobie ze szpilką tą końcówkę, szpilkę nakręcacie oczywiście do samego końca, wkładacie sobie to i teraz dokręcam tak, żeby śruba doszła mi do centrum tego ustawienia i trzyma na zero. Nie jestem w stanie szpilką ruszyć. I teraz sobie odkręcając, patrzę, w jakiej pozycji mam klucz, ciągnę za szpilkę i robię dwa obroty. Raz, dwa. Żeby Wam zobrazować, ile to jest raz, dwa, zaznaczę tu na szpilce, gdzie ona jest teraz, w którym momencie na zero. Żebym się później nie walnął przy cięciu, jak wam teraz znaczę. To jest moje zero z kibelkiem. Teraz robię dwa obroty. Raz, dwa. Znaczę drugi raz. I te dwa obroty, które odznaczyłem, to ta szpilka na zero ma być tutaj z płytkami. Nie doliczam grubości pianki. Pianka to jest to, co ma się dociągnąć i ugiąć. Tu ma być na zero. I teraz Wam zmierzę, jaka to jest różnica. Ile będziecie mieli na dociąg, jeżeli sobie zrobicie na dwa obroty.
Oczywiście pi razy oko. Tu mam zaznaczone. No i macie dobre pół centymetra. Czyli pół centymetra macie na dociągnięcie, robiąc to na zero, plus grubość pianki wam dochodzi, którą trzeba zgiąć. I teraz sobie mierzę. <clears throat> Mój pierwszy znacznik markerowy to jest, jak było wciągnięte na maksa. Drugi znacznik, sorry, odwrotnie mówię. Ten znacznik to było na maksa, ten to jest wyciągnięty na dwa obroty i ten wyciągnięty na dwa obroty ustawiam na zero tu z płytkami i tak robię dwie te szpileczki, zakładam gąbkę, docinam odpowiednio rury. Rury jak odmierzyć, to chyba też już masa filmów jest. Zakładacie sobie najpierw rurę. Zakładacie sobie rurę tu, znaczycie sobie punkt 0, ile wam wchodzi. Tu możecie sobie zmierzyć miarką punkt 0, ile wam wchodzi. Robicie pół centymetra różnicy, nie robicie tego na ścisk, na styk, bo jak będzie dociągać i wam się nie daj Bóg rura zaprze tu i zaprze wam się tam, to wam nie pozwoli już na dociągnięcie kibla. Robicie minus pół centymetra od tej rury, żeby ona miała pół centymetra luzu i tak docinacie. Wszystko sobie przygotowywuję i zaraz go wieszam. Oczywiście przed powieszeniem, jak używałem kibelka w jakikolwiek sposób, nieważne czy do sracza, czy była podłączona rura, wylewało się z lewki, wyjąć uszczelkę, wytrzeć uszczelkę do sucha, wytrzeć gniazdo uszczelki do sucha, żebyście nie mieli tutaj piachu i dopiero to złożyć na czysto. Przede wszystkim dbać o te szczegóły, bo może gdzieś wam po prostu podciekać. Będzie ziarenko na uszczelce, będzie ziarenko pod uszczelką, będzie jakiś syf, będzie wam podciekało. Czyli czystość, czystość, jeszcze raz czystość przy podłączaniu takich rzeczy, żebyście nie płakali później i nie daj Bóg, żeby wam nie ciekło tam za zabudowę. To dobrze jest tu, nawet nie całość, ale od połowy pyknąć sobie silikonem. Jak możecie, to możecie i całość pyknąć silikonem, żeby było szczelnie. Ja się dziwię właśnie, że geberity, ogólnie się mówi geberit, albo ktoś się będzie zaraz czepiał, że to nie jest geberit. Stelaże podtynkowe, ogólnie dziwię się, że te rurki z wodą, które są, że jeszcze nie wpadł nikt na to, a może ktoś wpadnie po moim filmie, kto mnie obejrzy. Oczywiście się nie przyzna, że to z powodu tego, że taki majster z małą ilością oglądania, mały kanał powiedział takie coś, co jest tak ważnym szczegółem. Ta uszczelka razem z tym powinna być na zero z płytkami, czyli jeżeli producent mówi wam, że zabudowa geberitu powinna być na dwie płyty i dochodzi cyrkę, 1,5 cm płytka z klejem, to producent powinien wziąć to pod uwagę, dwie płyty gipsowe, 1,5 cm płytka z klejem i ta woda powinna być na zero z płytkami. Po to, żebyście mogli to uszczelnić i żeby w razie czego, gdyby ta uszczelka od tej wody wam się podwinęła, nie daj Bóg ona sparcieje kiedyś, szlak ją trafi, to ta woda, którą spuszczacie, ile pójdzie do kibla, to pójdzie, ale jeżeli zacznie wam podciekać, to to będzie wam podciekało Do zabudowy, tam do wewnątrz do zabudowy. I wy nie będziecie w stanie stwierdzić tego, czy to cieknie, czy nie. Oczywiście pewnie trochę zaś się pokaże i pod kibelkiem, ale czemu nie robią tego w ten sposób, żebyście mieli to na zero? Żeby było maksymalnie doszczelnione za zabudową? Dobra, zaraz włożę. Wiecie, o co mi chodzi. Tak samo to. To też powinno być tak przeliczone, te kolanko, które wczepiacie. Ja wiem, że na kolankach jest tam regulacja. Macie nieraz dwa, nieraz trzy pierścienie do zapięcia, że możecie kolankiem wyregulować. Ale z reguły jest tak, że tego miejsca jest na tyle mało, że to zawsze jest schowane. Zawsze to jest tam w głębi, ja tu zrobiłem pojedyncze płytowanie, a jeżeli ktoś zrobi podwójne płytowanie, no to musicie pamiętać, że to będzie jeszcze głębiej. Więcej tej regulacji. Czemu producent tego nie daje? W standardzie, bo jeżeli ktoś będzie chciał zmniejszyć, zwiększyć na tym kolanku, no to sobie dokupi inne, ale w standardzie powinny być tam trzy pierścienie, na których możecie ustawić wysuw tego kolanka. A to w ogóle powinno być dłuższe od razu już z fabryki, jak wychodzi, to powinno też wystawać o te powiedzmy 3 cm chociaż 3 cm poza stelaż. Taka moja dygresja. Może gdzieś to dojdzie do kogoś, do tych inżynierów, gdzie się tak wielu fachowców powołuje na to, że jak inżynier wymyślił, to to musi być tak, bo oni mają, wiecie, oni są najlepsi na świecie w myśleniu. Dupa są najlepsi w myśleniu. Tak prostej rzeczy nie potrafią przemyśleć, żeby tu to wyciągnąć na zewnątrz, żebyście mogli to uszczelnić tutaj na zero z płytkami. Niby nic, a jednak. No i tu tak, tu mam zaznaczone, dokąd mi wchodzi rura maksymalnie. Do WC, do miski. I teraz mierzę tu do końca, ile mi wejdzie. Jest 4,2, czyli robię 3,5. Daję ten luz, mimo że jeszcze uzyskam luz, bo jest gąbka, ale jak dam 3,5, to ja i tak jestem jakieś 1,5 cm za gąbką. No, 3,5, czyli do tego dodaję 3,5. Ła, leżeć zaznaczył. 3,5 i żeby kreska została. I tu też patrzę, dokąd mi dojdzie rura. Mam 8,5. Spokojnie robię 7,5, bo tutaj Wam rura wyjdzie za uszczelkę. No to ona idzie dobre 6,5 cm. Czyli tu macie manewr większy. A zawsze jak się napycha kibelek, to się zakłada najpierw rury na kibel, moim zdaniem oczywiście. Najpierw rury na kibel, żeby one do końca doszły i dopiero dopychacie tam. Czyli tu sobie robię 7,5. Od mojego znacznika 7,5. I teraz wystarczy uciąć, założyć srocz i powinno wszystko grać.
Następna rzecz, na co zwrócić uwagę, oprócz tego, że musicie zwrócić uwagę tutaj na płaszczyznę tyłu kibelka, żeby wam płytka nie pękła. Sprawdźcie odlew, gdzie nachodzi uszczelka. Przeważnie ta uszczelka od grubego. Czyli ten odlew tu dookoła, czy nie ma żadnych brzuchów, czy nie ma żadnej wary. Spotkałem się z tym, że zdejmowałem kibelek dwa razy. Ciekło, mówię, kurde, rura źle ucięta, uszczelka niewyczyszczona, czy o co chodzi, czy tu się źle zapięło. I później dopiero spojrzałem, że na dole, jakby tego odlewu, była taka pręga. Po prostu była taka pręga, wiecie, no jak pół małego palca, taki brzuch był wyoblony. I uszczelka wam nie dochodziła, bo tutaj tak się odciskało i woda sobie wylatywała. Także trzeba było to podszlifować i po założeniu było gitara. Także sprawdź sobie odlew ten, sprawdź sobie ten odlew, który jest też do wody, czy tam nie ma żadnych babów. Chociaż tu mniejsze prawdopodobieństwo, że ciekło, bo tutaj macie kilka tych języczków, które wam po drodze uszczelniają. Ale im więcej sprawdzicie, tym będzie większe prawdopodobieństwo, że za pierwszym razem kibelek siądzie tak jak ma siąść i nie będziecie musieli go ściągać. No. Dobra, jako że nie mam pasty antypoślizgowej, to mam tutaj taki płyn do mycia rąk i tym płynem sobie zrobię. O, jaka to jest konsystencja. Taka żelowa. Ale to śliskie jest. No. Na bydełko też się da. Ta konsystencja taka lepka. Nikt nie idzie. O, rety.
Dobra, można się brać dalej. Uff, ja pierdzielę. Zakładamy pianę, zakładamy rurę, jedną od wody, ciach. Drugą od kupy, ciach. Tak się wydaje, że tak nisko, blisko tej wystaje, no ale wystaje 3,5 cm, dobre. 3,5 cm, tak jak powiedziałem, tam spokojnie półtora powinno zajść za uszczelkę. Także, żeby był ten luz do... Kurde, jeszcze kapie. <laughs> Żeby był ten luz, żeby wam nie doszło do końca i się zaprze, a wy będziecie dociągać kibel, a rura będzie gniotła, że tak powiem, na spłuczkę i tutaj na wydech. Tak jakby, no. No to zakładamy. Ja zawsze jak zakładam kibel, to kładę sobie pod spód albo gąbkę, albo właśnie jakąś tekturę, albo coś, że jakby nie daj Bóg mi się wyśliznął z rąk, to nie uderzycie ceramiką bezpośrednio o płytki. Na przykład kartonik po desce. Dobrze jest sobie położyć. Wtedy macie pewność, że nie spadnie wam z rąk. O, coś się zablokowało. Tu mi się zablokowało, kurde, o płytkę, a ja pcham. <laughs> O, weszło jak w masło. Uff, i zobaczcie, co się teraz dzieje, jak dociągam. Jak mi naciąga kibelek na... Jeżeli nie jesteście pewni, gdzie wam się zatrzymały śruby, to po takim teraz dociągnięciu, jeżeli zdejmiecie kibelek ponownie, będziecie widzieć, gdzie się odgniotło, bo na siłę ciągnęliście, w którym miejscu te bolce zrobiły punkty. Wtedy możecie zrobić korektę, szpilki trochę wycofać albo troszkę wkręcić. Jeżeli nie jesteście pewni, to warto to sprawdzić. Warto, mówię, kibelkiem ruszyć. O! Nie wiem, czy ja nie robię błędu, że na tej grubej piance robię. To, co wam powiedziałem, zobaczcie, jaki kibel ma duży ruch. Także odczekać, żeby się odgniotła i dopiero cokolwiek robić. Następuje komisyjne napełnienie.
Chociaż spłuczki były napełniane już przed obudową geberitu. Zawsze napełniam spłuczki, przynajmniej się staram pamiętać o tym, żeby zawsze napełniać spłuczki, bo wiecie, jakaś wada fabryczna, źle zgrzany zbiornik, obsadzilibyście to na sucho, zabudowali, odkręcacie wodę i tam by wam się lało i nie wiedzielibyście dlaczego. Także warto jest robić to, żeby spłuczka była napełniona przed zabudową. A, jeszcze jedna sprawa. Widzieliście, że albo widzieliście, albo nie, albo będziecie to widzieć w filmach kiedyś, jak oczywiście nie robię tego zawsze, ale jak zostało zabezpieczone wewnątrz dół geberitu. Tu u siebie też gumą malowałem i powinienem tu zrobić dziurkę, o czym zapomniałem. Tu powinna być mała dziurka, żeby jakby woda się pokazała w zabudowie, to ta woda ma tutaj wypłynąć. Ale o tym będzie późniejszy materiał kiedyś, porozmawiamy o tym może na live'ach i tak dalej. Dobra, napełnione. No to spłukujemy. Poszedł ładny wirek. Na dole sucho. Puścimy jeszcze raz. Jak to będzie spłukiwało, jak to będzie myło, na pewno wypróbuję i będę wiedział, czy warto ten kibelek drugi kupić. I na dole sucho. Sukces! Jest git! Oczywiście pierwsze próby, jak robię siadania na kibelku, też podkładam coś pod spód, żeby w razie W, gdyby, nie daj Bóg, złe wymierzenie, źle się zaparło, czy cokolwiek by się zadziało, nie wiem, miska by pękła czy coś, to już takie moje widzi mi się. Zostawiam zawsze kartonik na kilka, kilkanaście prób takiego kibelka. Można też zrobić tak, że jak chcecie tutaj obsilikonować na szybko, bo robicie to u klienta, to tu na sam kraniec kładzie się ze dwa worki, 50 kg, może 3 worki, kładziecie kleju, żeby go dociążyć maksymalnie. Robicie tutaj ten silikon, zostawiacie do zastygnięcia. Jak zdejmiecie te worki, ten kibel siłą rzeczy wróci i ten silikon będzie ściśnięty. On będzie miał mniejsze prawdopodobieństwo na rozerwanie się. Czyli są dwie szkoły na zrobienie tego silikonu. Albo dociążyć go tutaj dwoma workami kleju i go obsylikonować, albo to zostawić i to zrobić później, jeżeli macie taką możliwość, aż się gąbka wyflaczy i będzie można go jeszcze na tych śrubach raz dociągnąć po troszku, tam po ćwierć obrotu i dopiero obsylikonować.